Cześć, witajcie widzowie, jestem Karol i dzisiaj czwarta część z cyklu filmików Znajdź 10 owadów. No więc zaczynamy. Dzisiaj moim zadaniem będzie poszukać skorka pospolitego. Przed chwilą widzieliście, jak wyrosły te kukurydze. Omawiałem je w ładnych kilku poprzednich, w jednym z poprzednich odcinków, ale my się skupmy na szukaniu naszego skorka pospolitego. Na początku szukałem w moim ogródku. Nie przyniosło to żadnych rezultatów. Ale do rzeczy. Pokażę Wam za chwilę. Zauważyłem też szablaka krwistego, ale on jest już odznaczony na naszej liście zwierząt do nagrania. Przy okazji, jak jesteśmy już w moim ogródku, pokażę Wam, jaki wielki pająk zagnieździł się tutaj w moim ogródku. Ten pająk nosi nazwę tygrzyk paskowany. Widzicie go teraz w centrum kadru. Jest on dość dużym pająkiem i jego głównym pożywieniem są, z tego co obserwowałem u tych pająków, są koniki polne. Ale zdarzają się też oczywiście muchy i inne owady. Sieć tego pająka jest bardzo charakterystyczna. Ma bowiem zygzak. Nie wiem, czy to zauważyliście, ale ta sieć ma zygzak na samym środku. Patrzyłem za skorkiem pospolitym gdzieś w jakichś zacienionych miejscach, w jakichś wilgotnych, zacienionych miejscach, ale skorka jak nie było, tak nie ma. Patrzyłem naprawdę w różnych miejscach. No ale jak nie znaleźliśmy skorka, to zwróćcie uwagę na ten zygzak u tygrzyka paskowanego. I na tym można by było zakończyć ten odcinek, ale kilka dni później zauważyłem, że coś chodzi po kostce. Był to ten skorek.
Tak, był to właśnie skorek pospolity. Ten skorek, którego szukałem tyle czasu. Teraz przytoczę Wam kilka o nim faktów. Jest on bardzo pospolity w kraju, pomimo tego, że miałem trudności, żeby go wyszukać. Przez wielu ludzi zwany jest też szczypawicą, ponieważ ma na końcu odwłoka takie szczypce. Jeszcze nie miałem takiej sytuacji, żeby ten skorek wyrządził jakąś krzywdę człowiekowi tymi swoimi szczypcami. Chętnie odżywia się mszycami i owocami. Posiada też skrzydła. Na dziś to już wszystko. Cieszę się, że udało nam się tego skorka znaleźć. Do zobaczenia.